Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, pytał swych uczniów: za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A oni odpowiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za Jeremiasza albo za jednego z proroków. Jezus zapytał ich: a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział Szymon Piotr: Ty jesteś Mesjaszem, Synem Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł: Błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, albowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Otóż i ja tobie powiadam, ty jesteś Piotr, czyli Opoka, i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Jezus Chrystus, który to samo pytanie zadaje w dwóch kontekstach. Pytanie skierowane najpierw do świata. Za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? Kim dla współczesnego świata, współczesnego człowieka jest Jezus Chrystus? Odpowiedzi padają różne. Prorok, Jan Chrzciciel, Eliasz, Jeremiasz. Ktoś, kogo znają, jak nauczyciel, polityk, ale ciągle jest to człowiek z tego świata i dla tego świata przeznaczony. Dlatego Chrystus pyta po raz drugi, a wy, wy, którzy jesteście przy mnie, którzy słuchacie moich słów, widzicie cuda, które dokonuję. Kim jestem dla was? Kim jestem dla ciebie? I w imieniu wszystkich odpowiada Szymon Piotr. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Zobaczyć, kim jest Jezus tak naprawdę. Zobaczyć nie tylko to, że jest postacią historyczną. Ważne to jest, ale nie tylko. Bo w Jezusie Chrystusie mamy zobaczyć zapowiedzianego Mesjasza, zobaczyć Syna Bożego, który przyszedł, aby być Bogiem z nami, który przyszedł, aby przynieść nam zbawienie. Dlatego Chrystus mówi dalej: To nie ciało i nie krew, czyli nie to, co ludzkie we mnie dało ci tą zdolność poznawania, ale Ojciec, objawienie. Zobaczyć Jezusa jako Boga, to usłyszeć głos Ojca mówiący do nas: to jest mój Syn umiłowany. Zobaczyć Jezusa jako Boga, to samemu przemieniać swoje życie. Dlatego Chrystus powie do Piotra: ty jesteś Piotr, czyli opoka, i na tej opoce zbuduję mój Kościół. Odkrywając moje bóstwo, przynależysz do Królestwa Bożego. Stajesz się dzieckiem Bożym, częścią Kościoła, którego jestem głową. To pytanie, które Chrystus też kieruje i do ciebie, i do mnie. Za kogo mnie uważasz? Czy tylko za nauczyciela, za wyjątkowego człowieka? Czy potrafię dostrzec w Jezusie Chrystusie Syna Bożego, prawdziwego Boga, a siebie jako dziecko Boże, jako część tej wspólnoty, którą tworzymy, część tej wspólnoty, której na imię Kościół, bo to jest wielki dar. To jest też ta świadomość, że nawet w chwilach trudnych, w chwilach prześladowań, doświadczeń nie jesteśmy sami, bo bramy piekielne Kościoła nie przemogą, gdyż jego głową jest Jezus Chrystus.